Rozkminimy, gdzie lecimy dalej, nie? Nie wiem, zatrzymam się na tej securze na tydzień, może dwa. I zobaczymy, co dalej. I zobaczymy, co dalej. Na Bonie najlepiej. Okej, wezmę Bonę pod uwagę. Porób sobie Rotten Blody, może EQ spadnie. No, tylko Rotten Blody by trzeba było jakimś, nie wiem, no z Prisma setem na Rotten Bloda, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Na wszystko przyjdzie czas, nie? Wiesz co, Ranger, nie jestem jakimś toksykiem, żeby logować se na Secure i KS-ować ludzi, no nie wiem, jest to... Kurwa, klikałem potrawkę. Klikałem potrawkę! No to chuj. Ale się zbloczyłem. No to macie, jajo tibijskie. Aj, kurwa. Level w pizdę. No nie mogę, stary, wyrobić, nie? Klikałem potrawkę. <laughs> Nieźle, jak ty będziesz grać RPG-iem, <laughs> Jasny gwint. Zdarza się najlepszym. No ale wy widzicie, kursor tej myszy była na potrawce. RP tam wystoi. No co ty, stary. Ciekawe, jakie spoty są wolne na securze, nie? Ciekawe, gdzie można się zabukować. No nic, no, co ja mogę powiedzieć, no w porządku, no. Nie wiem, brzmisz... Trochę to ubodło mnie. Czuję, jakbym te dwie dychy miał ci zaraz refundnąć, nie? Wielki, wielki ITB-ski znawca, koniec końców z poziomu kanapy i tak tu jesteś, no. Jeszcze, no, z całym szacunkiem dla ciebie, ale gdybyś był jakimś tibijskim autorytetem, no to może bym to jakoś uwzględnił, ale no ciężko mimo wszystko, no.
Każdy, kto cię ogląda, to wie, że grasz chujowo. No i ale kurwa, o to chodzi, rozumiesz? Po pierwsze, w porównaniu do ostatnich kilku lat poprawiłem swoją grę, więc jeżeli siedzisz tutaj dłużej niż 5 minut, to widzisz, że trochę gameplay się poprawił. Okej, nie jest najlepszy, no ale właśnie o to w tym chodzi, że jakbyś się wpierdolił na dojebaną postać z top EQ i grał zajebiście, to to jest nudne jak flaki z olejem. Wejdź sobie na stream Bobka, człowieku, i tam jest wszystko jak w podręczniku, jak w zegarku wszystko chodzi. No popatrzysz na to 5 minut, no fajnie. O, przełączyłem. No kurwo jebana. O kurwo. Dobra, wiecie co? Ja siedzę w depo, nie? Weź te dwie dychy, kurwa, zrefunduj to w pizdu. Kurwa. Nie ma nic bardziej polskiego, nie? Wejść na czat, powiedzieć. No dobra. Idź pan w chuj. Praca streamera to jest jednak ciężka robota. Jebać te wasze kopalnie, człowieku, węgla. Jebać te kopalnie, człowieku. Ja pierdolę, jaki downgrade. Dwa levele w dupę, nie? Ja PD. Wersow miała rację.
25 zł.
Wszyscy cię kochamy. Słuchajcie, no. Pamiętajcie, szklanka zawsze do połowy pełna. W takich momentach hartuje się wasza psychika. Przypomnę, wczoraj Deżar. Nie, nie czat przełączyłem, monitory przełączyłem. Te ekrany, jak masz, jak Windows i taba klikniesz, to pulpity ci się... Deżar się wczoraj wyjebał, także i ja mam prawo się wyjebać. Bo zamiast kontrola, to kliknąłem Windows i się przekręciłem. I, no dobra, zresztą. Mnie zaraz na blesy nie będzie stać. Zoba, już mam ile? A, 3 kk jeszcze mam, okej. <laughs> Poprawiłem gameplay, oh wait, no. Ale kurwa, no dobra. Byłeś 3 lata temu, jak siedziałem 170 godzin w miesiącu na Gafirze. A dobra, zresztą. Chuj mi w dupę. Ja nikomu nie muszę udowadniać, że dobrze gram. Ja pokazuję, że można grać chujowo i kilkaset osób chce to oglądać, okej? <laughs> Okej? Możemy się tak umówić? Jak kogoś oczy bolą, jak patrzy na mój gameplay, zminimalizujcie i posłuchajcie, co się tu dzieje. Też jest ciekawie, zapewniam. <laughs> Kurwo. Tibijska, śmietnikowa. O, też ktoś tu był. Czy czerwony dywan mi wyłożył? Jest, był tu ktoś. Kurwa, ja nie potrzebuję ludzi, żeby mi przeszkadzali w grze, ja sam sobie przeszkadzam, nie? Ktoś dobrze powiedział, że Denzel ostatnio był, po polsku śpiewał, konsolę kupiłem za 8K, można grać. I to jest spełniony Tibijczyk. A nie jakiś tam frustrat. 312 potionów jeszcze, all right. Nie. Nie. Yo!
No wiem, wiem. Wiem, wiem. Stary, jest dopiero 13. Okej, Kifu, cieszę się, że dobrze było. <laughs> Kurwa, jak do tego doszło, nie wiem. No. <laughs> Rekord skoczni. Lepiej dziękować za alerty i siedzieć w depo, nie? <laughs> Chuja tam. Nie chcę. Nie chcę nawet, nie chcę. Ciągle ta sama cena. Nie, <laughs> nie, nie, wojo, nie, nie, nie. O, kurwa, co za żyk. Nie wiem, stary, nie wiem. Ja dzisiaj głową jestem gdzie indziej, nie? Ja dzisiaj głową jestem gdzie indziej. Chuja tam. <laughs> Oj. Zaszczyt w chuj, co? Ej, ja pierdolę. Hej, wczoraj był. <laughs> No, jaki nick tego paladyna? Strojnerzin. <laughs> Oj, kurwa. Nie no, chłop to tam kurwa 7 dni expa daily stracił. Nie wiem, stary, chyba bossy idę robić, nie? Bo to nie ma sensu dzisiaj raszować, nie ma sensu. Nie ma sensu, nie raszować. Nie ma sensu. <laughs> Do kogo ja to wysyłam? A, por qué, por qué? Czy to jest historyczny moment? Mam nadzieję, że będzie za kilka chwil. No, tam, ale w ogóle Hogbot dzisiaj istnieje, nie wiem, czy wiecie, tylko jest bardzo ograniczony dostęp do niego. I ludzie z tego Hogbota dalej korzystają, ale już chyba banów nie ma, no nie wiem, tak się zabezpieczyli. Ten Hogbot, człowieku, to był kurwa tak... O! O! Ho, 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 pierwszy raz! Ja pierdolę, z takiego gówno bossa? Jo! Oddało za te trzy deski, co? Oddało za te trzy dechy. Kurwa. To jest życie, człowieku. Jeszcze Foxtail i jesteśmy dogadani. No jest. Okej, mamy Demon Backpack.
I mamy tutaj tentacle, proszę. It's my shit. Drugi demon BP, a w nim 4 tentakle. O, blesik, przyda się, okej. Czy nie lepiej od razu zainwestować w EQ i później same profity? No właśnie nie, no chciałbym troszkę tak RPGowo podejść, tak z fabułą, tak na śmiesznie, czyli rozpocząć z ekwipunkiem, na którym rozpoczynasz na 8. poziomie i sobie nazbierać na ekwipunek, na którym już będę mógł w miarę, no bo to ile tam, nie wiem, ty, a gdzie mój Stone of Insight? A tutaj się wchodzi. Wiesz, bo tam zarobić jakieś 20 kk to jest kilka dni grania, nie? A zawsze to jakaś... O, jest Stone of Insight. Zawsze to jakaś tam fabułka, nie? Zawsze to jakiś gainik. A, i to już, dobra. I teraz idę do wieży magów, Fedron, ta? Uuu, that's my shit, that's my shit. Wieża na północ. Lewa górna. Tu? U Milusa? A u Miłosza? Mamy. Dzisiaj na plus. Dzisiaj na plus exp.